Witaj, droga duszo. W uniwersum pełnym znaków i duchowych wiadomości jest coś głębokiego i znaczącego, co anioły chcą, abyś wiedziała w tym momencie. Ktoś bliski tobie, ktoś, kto zajmuje szczególne miejsce w twoim sercu, przeżywa teraz cichy moment smutku. Ta osoba, którą być może trudno ci wyobrazić, czuje głęboki smutek, ponieważ nosi w sobie ciężar czegoś, czego nigdy nie powiedziała, uczuć, które nie zostały wyrażone. Ta osoba znajduje się teraz w chwili żalu, czując ciężar tego, co nie zostało ujawnione, tych słów, które nigdy nie padły, tych emocji, które nie zostały wyrażone. I właśnie teraz, w tej chwili, energia wszechświata łączy się, aby wysłać ci wiadomość pocieszenia i transformacji. Pozwól, że zaproszę cię teraz do zatrzymania się na chwilę i refleksji. W ciszy, weź głęboki oddech, poczuj każde uderzenie swojego serca i otwórz się na transformującą moc, którą anioły przynoszą do ciebie w tej chwili. Wpisz w komentarzach akceptuję i przyjmij tę boską wiadomość uzdrowienia i zrozumienia. Pozwól, aby ta energia światła otoczyła twoją duszę i wzmocniła więź, która istnieje między tobą a duchowymi istotami, które prowadzą twoją drogę. Anioły, ze swoją nieskończoną mądrością, uczą nas, że często potrzeba bycia silnym przed innymi może być cichą pułapką. To głębokie pragnienie ukrywania słabości, pokazywania tylko najsilniejszej strony siebie, tworzy barierę, nie tylko w relacjach z innymi, ale także ze sobą. Osoba, która teraz odczuwa ten ból, ponieważ nie otworzyła swojego serca przed tobą, nosi w sobie ciężar własnych słabości, nie potrafiąc uwolnić się od tej zbroi, którą zbudowała przez lata. Serce tej osoby stało się polem bitwy między pragnieniem bycia wrażliwym a lękiem przed osądem. Życie często naucza nas, aby ukrywać rany, maskować potrzeby, i to może prowadzić do cichego oddzielenia. Ważne jest, aby zrozumieć, że ból, który ta osoba odczuwa, nie jest odrzuceniem ciebie, lecz odzwierciedleniem trudności w radzeniu sobie z własnymi niepewnościami. W tym momencie musisz otworzyć się na tę prawdę.
Osoba, którą kochasz, cierpi z powodu braku głębszej, szczerej komunikacji. Ta osoba potrzebuje ciebie teraz bardziej niż kiedykolwiek, nie tylko po to, by udzielić wsparcia, ale by być odzwierciedleniem miłości i zrozumienia. Czasami prosty akt słuchania, stworzenie bezpiecznej przestrzeni, w której druga osoba może się wyrazić, może uwolnić ogromną energię uzdrowienia. Świat wokół nas to wielka sieć połączeń i, choć ktoś może wydawać się silny, wszyscy nosimy w sobie swoje słabości i wszyscy, od czasu do czasu, potrzebujemy ramienia przyjaciela, który nas podniesie. To w tym momencie wchodzisz ty, jako dusza pełna miłości, z sercem, które promieniuje dobrocią oraz energią, która oświetla drogę innych. Masz rzadki dar, wewnętrzną moc, która jest w stanie przemienić ból w ulgę, smutek w nadzieję. Miłość, którą oferujesz innym, światło, które emanuje od ciebie, to to, co pozwala innym czuć się przyjętymi, zrozumianymi i ostatecznie zdolnymi do stawienia czoła własnym wewnętrznym bitwom. Twoja rola to nie tylko obecność w życiu innych, jesteś prawdziwym światłem, latarnią uzdrowienia i zrozumienia. Ale pamiętaj, droga duszo, że nawet świece potrzebują troski, by nadal świecić. Nie pozwól, by twoja iskra wygasła przez to, że zapomnisz o sobie, że nie zauważysz, kiedy należy zatrzymać się i naładować swoje własne energie. Twoja miłość do innych jest szlachetna, ale niezwykle ważne jest, abyś również zaoferowała sobie ten sam rodzaj troski, na jaki zasługujesz, pozwalając swojej iskrze świecić z pełną mocą. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, proszę, polub wideo, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać codzienne błogosławieństwa, które Wszechświat ma dla nas wszystkich. W tej chwili ktoś bardzo bliski tobie odczuwa ból z powodu tego, że nie podzielił się z tobą swoimi wrażliwościami. Czuje, że nie był w stanie otworzyć się przed tobą w sposób szczery, a teraz słowa, które pozostały niewypowiedziane, stają się emocjonalnym ciężarem nie do zniesienia. Ta osoba głęboko żałuje, że nie miała odwagi powiedzieć tego, co naprawdę czuła, otworzyć serca i zaufać. Gdybyś wiedziała, zobaczyłabyś, jak bardzo to na nią wpływa, jak bardzo pragnie cofnąć czas i dać ten ważny krok. Ból, który ona czuje, jest jak niesadzona roślina, utracona okazja do stworzenia głębszej, prawdziwszej więzi.
Żal to potężne uczucie, a często nosimy ten ciężar przez lata, nie wiedząc, jak uwolnić się od tej ciężkości. Ta osoba chciałaby móc podzielić się z tobą swoimi niepewnościami, swoimi słabościami, ale nie udało się jej to. I teraz jest uwięziona w sieci gdybania. Niemniej jednak, nawet jeśli ta osoba nie otworzyła się na tyle, na ile powinna, miłość wciąż istnieje. To, czego teraz potrzebuje, to zrozumienie. A to zrozumienie może zaoferować tylko ty. Ty, ze swoim promieniującym światłem, jesteś w stanie przynieść ulgę, potrafisz uzdrowić rany, których inni nawet nie wiedzą, że mają. Nawet w obliczu tego bólu i żalu istnieje ogromna możliwość ponownego połączenia, uzdrowienia. Kiedy ludzie są gotowi się otworzyć i wyrazić siebie, kiedy istnieje przestrzeń na szczery dialog, uzdrowienie może nastąpić w sposób, którego nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Nie musimy szukać perfekcji ani u innych, ani u siebie. Sam akt bycia obecnym, słuchania z empatią, może być kluczem do przekształcenia tego smutku w okazję do wspólnego wzrostu. Warto pamiętać, że jako ludzie wszyscy przeżywamy chwile, w których potrzebujemy schronienia, ramienia przyjaciela. A ty, ze swoją współczuciem, możesz być tą podporą. Twoja energia miłości i akceptacji może stworzyć przestrzeń sakralną, w której emocje mogą być dzielone, a uzdrowienie może się rozpocząć. Nawet jeśli teraz wszystko wydaje się ciemne, anioły chcą, abyś wiedziała, że miłość zawsze zwycięży, a światło, nawet w chwilach ciemności, nigdy nie gaśnie. Czasami ból osoby jest odzwierciedleniem jej niezdolności do otwarcia się na świat, na innych. Ukrywają swoje uczucia, chowają się za fasadą siły, bojąc się, że jeśli pokażą swoje słabości, stracą szacunek lub miłość tych, którzy są wokół nich. Ale wiedz, że to nieprawda. Wrażliwość jest jednym z najczystszych rodzajów miłości, a ci, którzy prawdziwie cię kochają, będą w stanie to dostrzec i zbliżyć się do ciebie jeszcze bardziej. Nie jesteś tylko światłem dla innych, zasługujesz również na to, by być dostrzegana, słuchana, zrozumiana. Wiadomość od aniołów jest jasna. Wrażliwość i miłość są potężnymi siłami, które potrafią uzdrowić najgłębsze rany. Nie bój się otworzyć, dzielić się swoimi emocjami, swoimi uczuciami. Robiąc to, nie tylko tworzysz głębsze więzi, ale pozwalasz uzdrowieniu się rozpocząć, zarówno dla siebie, jak i dla innych. W tej chwili, kiedy rozmyślasz nad tymi słowami, pamiętaj, że jesteś kochana i wspierana przez anioły.
Nie jesteś sama na swojej drodze. Wszyscy mamy moc przekształcania naszych żyć i naszych relacji. Wystarczy uwierzyć w światło, które tkwi w każdym z nas. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, nie zapomnij polubić wideo, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby więcej osób mogło zostać poruszonych tą wiadomością światła, miłości i duchowości. Niech ta wiadomość dotrze do Ciebie z całą miłością i mądrością, którą przynosi. Niech Twoje kroki będą prowadzone przez boskie światło, a każdy dzień przynosi nowe błogosławieństwa i możliwości uzdrowienia. Niech Twoja podróż będzie pełna pokoju, radości i duchowego wzrostu. Amen.